Witam wszystkich bardzo serdecznie, FIFA 22 Ultimate Team. Prezentuję dzisiaj wam nowy skład. Dzięki temu panu, który wypadł mi z paczki, nie uwierzycie, za postępy w sezonach 75+. Nikomu nie trzeba go przedstawiać, to jest Cristiano Ronaldo. Postanowiłem zmienić skład na Premier League. Kupiłem Rafaela Varana, Corneta, który jest bestią, że tak powiem, w tej chwili, Rule Breaker. Na bramce jest tutaj oczywiście Alisson, świetny bramkarz. Kyle Walker, Gomez, Bruno Fernandes, Ismaila Sarr. Uważam, że to jest bardzo świetny prawy pomocnik, prawy napastnik. Marcus Rashford. Tak to właśnie wygląda. Także mówię, traf Cristiano Ronaldo spowodował to, że musiałem zmienić cały skład pod Premier League z postępów w sezonach 75+. Jest oczywiście dostępny, udostępniłem go na Mordeczki BJ, na kanale, na Facebooku. Można sobie tam zobaczyć mój traf. Z czym handlujemy w tym tygodniu? Zobaczcie, SPD, SP, SN na N, SPD na SP, SP na SPD, wszystkie karty SP, tak jak mówiłem. Wczoraj rynek, że tak powiem, ruszył do przodu. Wieczorne, że tak powiem, handel tymi kartami. Kupowało się po 1800, schodzą, jak widzicie, po 1000, 2800, 2900, nieraz niektórzy wystawiają nawet po 3700. Także te karty fajnie schodzą, SN na N to już wiadomo, jest legenda, która schodzi cały czas. Tak to na tą chwilę wygląda. Nie mam dużo coinsów na koncie, ponieważ oczywiście na bieżąco kupowałem, że tak powiem, zawodników. Tak to wygląda. Prośba do Was, tak jak mówiłem, nie przebijajcie licytacji. Nie, że tak powiem, nie róbcie czegoś takiego, że na siłę chcecie kupić kartę. Wczoraj taka sytuacja była, że gdzieś wszyscy licytowali sobie karty. Są karty wystawione po 1800, a ludzie kupują za 1600. Trochę tego nie rozumiem, ponieważ mi by się nie chciało czekać, żeby kupić kartę za 1600 i jeszcze się o nią licytować. Wolałbym ją kupić za 1800, no ale to jest każdego indywidualna sprawa. Także prezentację składu widzieliście. Dzisiaj będziemy grać w Rivalsy. Będziemy grać dzisiaj oczywiście też, spróbujemy zagrać sobie tutaj. W zadaniach jest Bergwijn. Uważam, że to jest fajna karta, że tak powiem. To mecze towarzyskie, które trzeba rozgrywać. Także to na dzień dzisiejszy byłoby tyle. Tak jak mówię, handlujcie, grajcie, bawcie się grą. Zostawcie oczywiście suba w górę, łapkę w górę, subskrypcję, żeby kanał się rozwijał. Będziemy nagrywać dalsze odcinki. Od dziś zaczynam zbierać paczki na toty. Uważam, że otwieranie, że tak powiem, robienie ważnych meczy, otwieranie paczek jest bezsensowne, bo miałem, no nic nie miałem ostatnio w ważnych meczach, także od dziś zbieram paczki za postępy, za mecze towarzyskie, za wszystkie tryby już w grze. Już szykuję się powoli pod toty. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, subik, łapka w górę. Dzięki, hej.